Cześć dzieciaki, tutaj ciocia Dominika i kolejna bajka z serii bajek o Sarze. Pamiętajcie, że możecie mnie słuchać wszędzie, w drodze do przedszkola, w domu, u babci, u wujków, gdziekolwiek jesteście. Także zapraszam do kolejnej bajki. Sara w poszukiwaniu schodów wytrwałości. Dawno, dawno temu, choć tak naprawdę zupełnie niedawno, żyła sobie mała dziewczynka o imieniu Sara. Sara miała wielką ciekawość świata i ogromne serce, szczególnie dla roślin i zwierząt. Sara była radosną dziewczynką i uwielbiała chodzić do przedszkola. W przedszkolu, do którego chodziła Sara, dzieci codziennie uczyły się czegoś nowego. Były dni, kiedy wszystko szło łatwo i przyjemnie, ale zdarzały się też takie chwile, gdy coś okazywało się trudne. Sara nie lubiła tych trudnych chwil. Kiedy próbowała narysować domek przy pomocy ramek, a linie wychodziły krzywo, odkładała kredki i mówiła: nie umiem tego, to za trudne. Kiedy budowała konstrukcję z brązowych schodów i ta się przewracała, rzucała nimi i szła bawić się czymś innym. Pewnego dnia podczas porannego kręgu pani wychowawczyni opowiedziała dzieciom historię. Wytrwałość to jak wspinanie się po schodach. Czasem jest trudno, czasem trzeba zrobić krok w tył, ale jeśli będziemy próbować, to dotrzemy na samą górę. Dziś chciałabym, żebyście pomyśleli o wytrwałości jako takich schodach. Każdy krok to próba i nauka. Sara nie była pewna, czy zrozumiała, ale pani zaproponowała, żeby tego dnia każde dziecko spróbowało zrobić coś trudnego i nie poddawało się. Po śniadaniu dzieci usiadły przy stolikach, aby wykonać projekt plastyczny. Sara chciała wykonać dom. Wzięła brązową farbę, ale już przy pierwszej próbie linia wyszła krzywo. Nie umiem, powiedziała cicho, odkładając pędzel. Pani podeszła do niej i powiedziała: Sara, przypomnij sobie o schodach. To tylko pierwszy krok. Spróbuj jeszcze raz. Może nie musi być idealnie za pierwszym razem. Sara wzięła pędzel i spróbowała jeszcze raz. Tym razem linia wyszła trochę lepiej. Po chwili praca była już gotowa. Nie była idealna, ale Sara poczuła, że zrobiła krok na swoje schody.
W czasie zabawy Sara wybrała puzzle. Lubiła je, ale nie układała ich często, bo łatwo się zniechęcała. Tym razem wybrała układankę, mapę Polski, która miała dużo elementów. Po kilku minutach nie mogła znaleźć odpowiedniego kawałka. Chciała odłożyć puzzle, ale przypomniała sobie o schodach. Jeszcze raz, krok po kroku, powiedziała do siebie. Skupiła się i w końcu znalazła właściwy kawałek. Po chwili cały obrazek był gotowy. Sara spojrzała na niego z dumą. Zrobiłam to, bo nie przestałam próbować, pomyślała. Podczas zabawy na podwórku dzieci wspinały się na drabinki. Sara zawsze omijała wysoką drabinkę, bo bała się, że spadnie. Ale tego dnia postanowiła spróbować. To będzie mój trzeci schodek, powiedziała w duchu. Chwyciła pierwsze szczebelki, wspięła się na połowę wysokości. Tam zatrzymała się, bo zaczęła się bać. Spojrzała w dół, ale pani zachęciła ją. Saro, zobacz, jak wysoko już jesteś. Jeśli chcesz, możesz zejść albo spróbować wspiąć się jeszcze wyżej. Sara zrobiła głęboki oddech i spróbowała iść dalej. Gdy dotarła na samą górę, poczuła ogromną radość. Hurra! Zawołała z uśmiechem. Pod koniec dnia pani zapytała dzieci, co zrobiły dzięki swojej wytrwałości. Ja namalowałam domek, chociaż na początku było trudno, powiedziała Sara. Ułożyłam układankę, chociaż chciałam się poddać, dodała. Wspięłam się na wysoką drabinkę. Pani uśmiechnęła się. Widzisz, Saro, wytrwałość to próbowanie, krok po kroku. Czasem coś nie wyjdzie, ale każde podejście to krok na twoje schody. I wiesz co? Jesteś już coraz wyżej. Sara wróciła do domu szczęśliwa. Zrozumiała, że nie trzeba być idealnym od razu. Najważniejsze to próbować. Od tego dnia, kiedy coś wydawało się trudne, mówiła sobie: to tylko kolejny schodek. Spróbuję jeszcze raz. Dziękuję za wysłuchanie tej bajki. Mam nadzieję, że weźmiecie przykład z Sary i będziecie próbować krok po kroku i się nie poddawać. Bardzo Was do tego zachęcam. I do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, pa, dzieciaki!